Nadleśnictwo Elbląg należy do największych i najciekawszych nadleśnictw w skali całego kraju i dzieli się na trzy niezwykle odmienne od siebie krainy. Po pierwsze jest to kraina zwana Wysoczyzną Elbląską, druga to jest Mierzeja Wiślana i trzecia Żuławy Wiślane. Wszystkie są całkowicie od siebie odmienne. Wysoczyzna Elbląska, znana dla swego piękna jako romantyczna wysoczyzna albo również kraina bajkomalarzy, jest niezwykle podobna do Bieszczad. To góry nad morzem. Właściwie jedyne pasmo górskie nad Bałtykiem. Deniwelacje dochodzą do 200 metrów nad poziomem morza. Zbudowana jest z glin zastoiskowych pochodzących z moreny czołowej i dennej, pocięta bardzo wieloma, bardzo głębokimi wąwozami. Strome stoki dochodzą do 60-80 stopni, zaś ich głębokość często sięga 60-80 metrów. Jest to przepiękna, dzika kraina, która do tej pory właściwie nie była odkryta, a należy do najpiękniejszych w kraju. Drzewostany są tu bardzo zróżnicowane, z przewagą buka. Lasy Wysoczyzny są niezwykle bogate, porastają bardzo żyzne tereny morenowe, mają charakter górski. O tym, że są to góry, świadczy runo, gdzie występuje właśnie wiele gatunków górskich. Także w potokach występują ryby o charakterze górskim i mamy też sporo ssaków i zwierząt należących do fauny górskiej, jakby chociażby popielice i koszatki. Jest to teren niezwykle nawodniony, każdą doliną płynie potok, tak więc sieć rzeczna jest tu bardzo zagęszczona. Jest to teren naprawdę przepiękny, niezwykły, mieniący się wieloma kolorami, zwłaszcza jesienią przypomina miniaturę Bieszczad.
Natomiast Mierzeja Wiślana jest to jeden z najmłodszych utworów geologicznych w kraju. Jest to długi pas wydmowy, porośnięty drzewostanem sosnowym. Trzecia z kolei kraina, którą obejmuje nadleśnictwo Elbląg, nazywa się Żuławy Wiślane. Jest to delta Wisły, ogromny obszar, od Wisły aż do Elbląga. Lasy są tam nieliczne, ponieważ jest to kraina bezleśna, ale za to pocięta jest tysiącami kanałów. Na terenie całego nadleśnictwa został powołany leśny kompleks promocyjny, chyba najmłodszy w skali kraju, i koncentruje się głównie na aspekcie ornitologicznym, ponieważ wiadomo, że przez tereny nadmorskie nadleśnictwa przechodzi szlak ptasich przelotów jesiennych i wiosennych. Ale też i stale zasiedlające te tereny ptaki są bardzo oryginalne i liczne. Mamy tutaj strefę ochrony orłów, orła krzykliwego, także bielika, występują rybołowy, bardzo rzadkie gatunki sów. Ochrona przyrody na terenie Nadleśnictwa Elbląg ma ogromne znaczenie. Wystarczy powiedzieć, że całość jest objęta siecią Natura 2000. Również na naszym terenie zorganizowano 9 rezerwatów przyrody. Są to niepowtarzalne, piękne rezerwaty związane zarówno z terenami leśnymi, jak i wodnymi oraz piaszczystymi wydmami Mierzei Wiślanej. Aktualnie znajdujemy się przy rezerwacie Las Kadyński w leśnictwie Kadyny, który przede wszystkim znany jest z tego, że obejmuje bodaj najstarszy drzewostan rezerwatowy w kraju, ponieważ najstarsze drzewa na jego obszarze osiągają wiek 300 lat. Bardzo stare dęby, buki, jawory, jesiony. Rezerwat ma to do siebie, że wyróżniono w nim 7 pięter roślinnych i znajdują się prawie wszystkie gatunki, jakie możemy spotkać w naszych lasach. Przez rezerwat poprowadzona jest ścieżka historyczno-przyrodnicza, która wiedzie również do klasztoru znajdującego się na wzgórzu, klasztoru Franciszkanów, stanowiącego okoliczną atrakcję. Jesteśmy w Kadynach. Kadyny to miejscowość, którą można nazwać perłą ziemi elbląskiej. Położona na skraju Wysoczyzny Elbląskiej, oblana Od północy wodami Zalewu Wiślanego, natomiast z trzech stron otoczona wysokimi wzgórzami. Trzeba jednak powiedzieć, że na początku rozwoju swojego w XIV wieku Kadyny stanowiły siedzibę komturii, gdzie funkcjonował Urząd Leśny, no ale także dodajmy Urząd Katowski oraz inne urzędy związane z komturią krzyżacką. W wieku XVI należały do posiadłości fromborskiej, do Łukasza Watzenrode, gdzie również Mikołaj Kopernik był ich właścicielem. Na początku XX wieku Kadyny zostały całkowicie przebudowane przez ówczesnego właściciela cesarza Wilhelma II i zbudowane w stylu willowym malborskim. Są to przepiękne budynki, z których każdy stanowi jakieś takie małe dzieło sztuki, które stanowią o niepowtarzalnym klimacie tej miejscowości. Dąb Bażyńskiego, chluba ziemi elbląskiej. Rośnie na skraju Kadyn. Został tak nazwany na cześć bohatera regionalnego Jana Bażyńskiego, który doprowadził do tego, iż ziemie i cała okolica zostały przyłączone do Polski. Dąb Bażyńskiego był przed wojną najokazalszym drzewem na terenie Warmii i Mazur i tak zostało do tej pory. Nie wszyscy wiedzą, że jest to dąb starszy i grubszy od słynnego Bartka. Ma 10 metrów obwodu, 25 metrów wysokości i u podstawy ogromną dziuplę, która już tu się mieści ponad 100 lat, w którą jeszcze przed wojną wchodziło 12 żołnierzy w pełnym rynsztunku i były tutaj postawione wrota, była postawiona budka strażnicza i ten dom był strzeżony po prostu cały czas, żeby nikt go nie zniszczył, nie uszkodził. Jest to wybitny pomnik przyrody, jeden z najpiękniejszych dębów na terenie całego kraju. Licznie rodzi owoce corocznie, że jest żywotny, pełny sił i ma mimo pełnego ograniczenia, ale dużą koronę, która stanowi o tym, że mógłby on żyć jeszcze wiele lat, gdyby nie to, iż ma bardzo już cienką wódkę wokół pnia i jest obawa, że wichry mogą go w końcu złamać.
Gospodarka leśna musi zabezpieczyć potrzeby dla całego społeczeństwa. Są to potrzeby nie tylko rekreacyjne, wypoczynkowe, ale również zaopatrzenie w drewno. Czasem ta produkcja drewna odbywa się w bardzo trudnych warunkach. Właśnie w takich warunkach pracuje całe nadleśnictwo Elbląg. Jest to teren niezwykle ciężki pod względem glebowym. Morena jest tu bardzo stroma, gliniasta. Zrywka odbywa się w warunkach ekstremalnie ciężkich. Również pozyskanie drewna stwarza wiele problemów i kłopotów, ponieważ pilarze mają na stokach bardzo trudne warunki.
Znajdujemy się w leśnictwie Górki, w górnej części Wysoczyzny. Jesteśmy w trakcie rębni drugiej A. Jest to rębnia przerębowa, ponieważ na Wysoczyźnie nie stosujemy rębni zupełnych. Rębnia przerębowa charakteryzuje się tym, iż preferujemy odnowienie naturalne. Pilarze obalają drzewa ręcznie, następnie skider wyciąga drewno z dołu do góry, następnie przyjeżdża maszyna, ciągnik nasiębierny, ładuje drewno i wywozi do składnica. Pogoda jest przeważnie zupełnie inna niż w innych częściach, na przykład okolice Elbląga, ponieważ znajdujemy się prawie 200 metrów nad poziomem morza. Także różnica temperatury jest 2-3 stopnie i w ciągu roku mamy spore opady tutaj deszczu. Znajdujemy się aktualnie w chmurze.
I tamtędy mówi leśniczy, że tam droga jest. Wjechałem, tylko kabiny trochę było widać. Normalnie zapadł się. Tutaj to jest pół biedy, panie. Tutaj to jest bajka. Cały dzień tak pochodzić po tych wąwozach. A ja mam już 61 lat, ja nie mam 20. <laughs>
Dajemy radę jakoś. No dobra kondycja przede wszystkim. Tam 10 sztuk dziennie zejść na dół, obrobić, bo trzeba i żywicę odciąć i czub obrobić, żeby zrywkarzowi było lżej. No to mówię, to tam 10, no góra 15 sztuk.
Te prace są wykonywane w bardzo trudnych warunkach. Warunki te są często trudniejsze niż w innych nadleśnictwach, nawet górskich, ponieważ w górach z reguły ciągnie się wszystko w dół, a u nas ciągnie się pod górę i przez błoto, przez głębokie koleiny. Jest to bardzo ciężki teren, należący chyba do najtrudniejszych w kraju.